Nazywam się Jakub Wszołek, jestem z firmy Acxiom. Pracuję w firmie Acxiom od prawie 6 lat. Od 3 lat zajmuję się Hadoopem jako rozwiązaniem produkcyjnym. Implementujemy go dla swoich klientów. W tej chwili jestem lead developerem, jeżeli chodzi o team, który zajmuje się wdrażaniem tego Hadoopa na środowiskach klienckich. Zajmuję się budowaniem aplikacji w technologii Java, w technologii Python oraz jestem backend architektem, jeżeli chodzi o budowę procesów ETL-owych, cały przepływ danych, jeżeli chodzi o eksport tych danych od naszego klienta, import tych danych w naszym środowisku, ładowanie tych danych, oczywiście w procesie automatyzacji, o którym za chwilę Państwu opowiem. I zajmuję się również data science. Data science z tego powodu, że pracuję również na uczelni. Zajmuję się tym z tego powodu, że po prostu jestem tym mocno zainteresowany, a nasi klienci chcą to od nas kupować. Rozwiązania data science w tej chwili, w ogóle data miningowe działają w obrębie Hadoopa i to jest coś, co w tej chwili jest bardzo trendy, jeżeli chodzi o nie tylko i wyłącznie o wykorzystanie tego w kontekście sprzedaży, budowania jakiegoś marketingu w obrębie tego rozwiązania, ale przede wszystkim nasi klienci o to pytają. Chcą mieć rozwiązania, które wykorzystują pewne modele predykcyjne, analityczne, które pozwalają im zaoszczędzić albo zarobić jakieś pieniądze. Proszę Państwa, ja zaczynam swoje prezentacje, to już któraś z kolejnej moja prezentacja na temat Hadoopa, na temat rozwiązań nierelacyjnych, od tego, żeby pokazać skalę tych rozwiązań. Jak dużo w tej chwili jest różnych rozwiązań, które bazują na Big Data. To już nie jest tylko i wyłącznie Hadoop. Ten Hadoop to jest jakaś tutaj ikonka, która pojawia się gdzieś tutaj po lewej stronie. Natomiast my mamy mnóstwo innych rozwiązań, które również pozwalają nam realizować i pracować w kontekście Big Data gdzieś na jakichś danych, które przetwarzamy, które chcemy przetwarzać, które chcemy agregować, zapisywać, analizować, proszę Państwa. Ja tutaj podzieliłem to, w zasadzie nie ja, bo ja znalazłem te slajdy gdzieś tam w internecie, natomiast chciałem pokazać, jaka jest skala tego zjawiska, jak wiele jest różnych rozwiązań, jak wiele jest różnych baz danych, z którymi mamy do czynienia w tej chwili. Mamy bazy grafowe, mamy bazy obiektowe, dokumentowe, mamy rozwiązania typu key value. I oczywiście nie będziemy mówić o tym wszystkim, ponieważ ja specjalizuję się w zasadzie w tej galaktyce, w której mamy Hadoopa, w której mamy rozwiązania, które wokół tego Hadoopa pływają. Natomiast też chciałbym po prostu powiedzieć, że warto jest przeanalizować to, co chcemy zrobić. Niekoniecznie Hadoop we wszystkich rozwiązaniach jest najlepszy. Niekoniecznie Hadoop jest tym rozwiązaniem, które chcecie mieć u siebie produkcyjnie, ponieważ realizujecie coś, co można zrobić w inny sposób, można wykorzystać inną technologię, można wykorzystać technologię grafową, obiektową. To mówię, to zależy od tego, co chcecie osiągnąć, w jaki sposób chcecie to osiągnąć, jak szybko chcecie to osiągnąć, ile chcecie włożyć pracy w to, żeby to rozwiązanie działało produkcyjnie. My wykorzystujemy w zasadzie wszystkie te rzeczy, które stoją naokoło Hadoopa. Hadoop to jest w tej chwili taki core, tak? To jest ten HDFS, czyli rozproszony system plików, który służy do tego, żeby przechowywać jakieś informacje gdzieś na klastrze. Mamy algorytm MapReduce, tak? Który jest powszechnie i bardzo często wykorzystywany do implementacji.
Jest w tej chwili druga wersja tego algorytmu, jest MR2, który działa z Yarnem. Zmieniła się trochę architektura, koncepcja działania całego sposobu zarządzania takim klastrem. Mamy wokoło tego rozwiązania mnóstwo innych aplikacji, często są to aplikacje open source'owe, które zapewniają nam możliwość tworzenia, budowania aplikacji wokoło tego naszego klastra Hadoopowego. Ja bym chciał na początku opowiedzieć, tak jak już mówiłem, złożyć tą prezentację z dwóch części. Pierwszy dotyczy procesu ETL-owego, coś, co jest z mojego punktu widzenia niezwykle istotne w kontekście ładowania danych do klastra Hadoopowego. Dlaczego? Dlatego, że to jest początek naszej drogi. My w momencie, kiedy mamy te dane załadowane, możemy coś z nimi zrobić, możemy je przeanalizować pod pewnym kątem. Możemy dokonać pewnych analiz, nie tylko i wyłącznie jakichś tam prostych na poziomie budowania zapytań w języku HQL-owym, czy tam z wykorzystaniem Impali, ale również z wykorzystaniem narzędzi, o których opowiem później, tak jak mahout na przykład, który jest całą biblioteką do tego, żeby budować logikę pozwalającą nam na dokonywanie pewnych analiz na danych zapisywanych gdzieś tam na klastrze Hadoopowym. Proszę Państwa, jak to wszystko zaczyna działać, tak? My mamy wiele source'ów, z których sobie te dane pociągamy. Nasi klienci z reguły udostępniają nam te dane w różnej formie, w różnych miejscach. My mamy cały proces, który stworzyliśmy sobie do tego, żeby te dane w jakiś sposób zaciągnąć, żeby zaciągnąć je w sposób taki, który pozwalałyby nam zdefiniować ten source w sposób dynamiczny, taki generyczny mechanizm, który pozwala nam na definiowanie różnych source'ów. Klienci udostępniają nam te dane za pośrednictwem jakichś API-ów restowych, soapowych, na jakichś sajtach SFTP-owych, w jakichś bucketach S3, gdzieś na AWS-ie. To wszystko gdzieś leży, my to wszystko musimy gdzieś zassać. Ilość tych danych jest naprawdę duża, jeżeli chodzi o miesięczne ładowanie tych danych do naszych środowisk Hadoopowych. Stąd też cały ten proces związany z pobieraniem tych danych, z znajdowaniem tych danych gdzieś tam w necie został w pełni zautomatyzowany. Ta część logiki w ogóle cała tutaj została napisana jako osobna aplikacja, nasze autorskie aplikacje napisane w Javie, w Pythonie, które wspomagają nam automatycznie proces ładowania tych danych gdzieś tam na środowisko Hadoopowe. To, że te dane znajdują na naszym rozproszonym systemie plików HDFS-owym, to jest jakby połowa sukcesu. Często jest tak, że otrzymujemy od klienta design, w którym zawarte są informacje, co my z tymi danymi musimy później zrobić. Jakiego rodzaju transformacje na tych danych musimy wykonać. I to jest w zasadzie ten początek naszej drogi, kiedy my rozpoczynamy analizę tych danych poprzez wykorzystanie Hadoop streamingu, poprzez wykorzystanie takiej biblioteki jak mrjob, o której za chwilę kilka słów powiem, z wykorzystaniem Hive'a. Tutaj te transformacje pozwalają nam na zbudowanie pewnego rodzaju datasetu takiego, jaki klient by chciał mieć, na podstawie często surowych danych, które on gdzieś tam nam udostępnia. Kolejnym elementem jest ten cały batch processing, który tutaj realizujemy, tak? Czyli loadowanie danych w takiej formie, jaki chce klient i do takiej postaci, jaką klient by oczekiwał. My tutaj wykorzystujemy Flume'a, my wykorzystujemy tutaj Sqoopa do tego, żeby importować, eksportować dane oczywiście, bo sam import danych do Hadoopa to jest jakby połowa drogi, tak? My je zaimportujemy, zrealizujemy jakieś obliczenia, zbudujemy raporty, wygenerujemy pewien obraz taki, który klient chciałby uzyskać. Natomiast często jest tak, że my chcemy też wyeksportować te dane z Hadoopa i tutaj Jest wiele technik, jest wiele dróg, które pozwalają nam to również zrealizować. Hadoop traktujemy jako środowisko rozproszone. Środowisko, które pozwala nam na wykonywanie obliczeń, wykonywanie analiz na bardzo dużych wolumenach danych. Snakebite to jest jedno z narzędzi, z których ostatnio zaczęliśmy korzystać. Ja osobiście polecam, chciałem o nim dosłownie w dwóch słowach wspomnieć. Jest to projekt open source'owy, bardzo fajny, bardzo ciekawy. To jest taki niezwykle szybki klient do samego Hadoopa.
Mhm.
On wykorzystuje protobuf do tego, żeby komunikować się z NameNode'em i działa o wiele szybciej niż typowe CLI, które Hadoop udostępnia.
Znaczy nie wiem, coś położył. No.
CLI, czyli Command Line Interface, ten Hadoopowy zwykły jest niezwykle wolny. Strasznie na niego narzekaliśmy. Niezwykle się ucieszyłem, jak zobaczyłem w ogóle ten projekt Snakebite. On jest naprawdę fajny i ja zachęcam go. Przyłączyliśmy się do rozwoju tego projektu, jeżeli chodzi o projekt open source'owy. Również uczestniczymy i staramy się uczestniczyć w deweloperce tego projektu. Ładowanie, tak jak już mówiłem, ładujemy do tabeli, staramy się przynajmniej ładować do tabeli, tak jak to sobie klient życzy. Natomiast nie wszyscy oczywiście sobie życzą ładowania bezpośrednio do tabeli. My używamy dwóch tabel, jeżeli chodzi o Hive'a, tabel zewnętrznych, wewnętrznych, Impali do tego, żeby w jakiś sposób zapanować nad tymi danymi. Hive to jest naprawdę fajne narzędzie, jeżeli ktoś korzysta z SQL-a, jeżeli ktoś ma background bazodanowy, jeżeli ktoś korzystał z Oracla, to to działa zupełnie inaczej. <laughs> Chodzi mi o to, że jeżeli deweloperzy przychodzą do nas i zaczynają pisać zapytania w języku HQL-owym, które bazują na wiedzy, którą mają z Oracla, często się to nie sprawdza. Tutaj jednak trzeba trochę usiąść, poczytać dokumentację, zrozumieć sposób działania algorytmu MapReduce, żeby zacząć pisać optymalne zapytania. Takie zapytania, które da się rozproszyć na klaster. Nie wszystkie zapytania związane z grupowaniem są optymalne. Trzeba nauczyć się budować te zapytania w pewien określony sposób. Natomiast język Hive'owy w ogóle, HQL, który tutaj powstał, jest niezwykle fajnym językiem, który naprawdę analitykom pozwala zrealizować mnóstwo funkcjonalności, czyli mnóstwo funkcjonalności, którą wcześniej mogli realizować na poziomie języka SQL-owego gdzieś tam właśnie w Oraclu, mogą przenieść oczywiście po odpowiednich modyfikacjach do Hive'a i tutaj sobie tą logikę również realizować. Co robimy z tymi danymi później, kiedy już je mamy załadowane do tabel, czy tam stworzone jakieś tabele, czy jakieś miejsce, do których możemy się odwoływać po tym, jak już te dane gdzieś tam wylądowały na naszym rozproszonym systemie plików. Używamy RStudio, używamy w ogóle technologii R do tego, żeby budować raporty, żeby budować pewną logikę, która w oparciu o tę samą technologię R możemy stworzyć jakiś, nie wiem, szereg raportów, możemy stworzyć jakiś szereg analiz biznesowych i oczywiście zwizualizować ją z wykorzystaniem środowiska Tableau, którą większość pewnie z Państwa zna, słyszało, widziało. Natomiast to nie jest wszystko. Zaczęliśmy korzystać również z Mahouta jako takiego frameworka, który pozwala nam na realizację Realizacji rozwiązań data science w sprzężeniu z RStudio, w ogóle z technologią R. Nasza firma pracuje i nawiązała współpracę z Revolution Analytics, to jest firma, która wdraża R jako rozwiązanie klastrowe. Jeżeli ktoś z Państwa ma doświadczenie, jeżeli chodzi o R i Hadoopa, to na początku wyglądało to dosyć słabo, R łączyło się przez JDBC tylko i wyłącznie z naszym rozwiązaniem Hadoopowym. Był problem z tym, że można było przeanalizować tyle danych, ile zmieściło się do RAMu. W tej chwili my pozbyliśmy się tego ograniczenia. R już nie jest w żaden sposób ograniczony, można wykorzystywać, można pracować na tak dużych wolumenach danych, na jakich chcemy. Oczywiście te dane, które wrzucamy do tego naszego źródełka R, i tak przygotowujemy wstępnie. Oczywiście bez sensu jest robić analizy na wszystkich danych, które posiadamy. Tak? Zawsze sobie je w jakiś tam sposób klastrujemy, w jakiś sposób je dzielimy, splitujemy tak, żeby te analizy były przeprowadzane dość szybko, efektywnie. Co jeszcze tutaj robimy? Wykorzystujemy Oozie. Ja uważam, że Oozie to jest jedna z fajniejszych rzeczy też jeżeli chodzi o takiego schedulera, który możemy sobie w ramach tego procesu ETL-owego zbudować. Tutaj do tego dołączamy jakieś technologie javowe, pythonowe. Piszę o tym dlatego, że bardzo łatwo jest te technologie sprzężyć z tym naszym całym rozwiązaniem Hadoopowym. To proszę też wziąć pod uwagę, że ten cały proces ETL-owy, o którym tutaj mówię, on działa w tej chwili całkowicie autonomicznie. Klient dodaje nowy plik na swoim tam data source, który zdefiniowaliśmy sobie w naszym procesie i ten proces automatycznie łapie ten plik. On automatycznie sobie generuje layout pod tabele, które są w tym, bazując na strukturze tego pliku, jest w stanie wygenerować sobie tabele zewnętrzne, wewnętrzne, jest w stanie wysłać do account teamu informację o tym, żeby ten layout został zatwierdzony i dane zostaną automatycznie załadowane. My tutaj w zasadzie zdjęliśmy całkowicie ręce z działania tego systemu. On działa w pełni autonomicznie, oczywiście jest support team, który się opiekuje działaniem tego systemu, ale działa to w pełni autonomicznie i w zasadzie my tutaj niczego za dużo nie musimy robić, jeżeli chodzi o samo ładowanie danych. My zajmujemy się tą częścią, głównie, tak? Tą częścią, która służy do tego, żeby stworzyć logikę, żeby zbudować, znowu zablokowałem sobie, żeby zbudować sobie pewną funkcjonalność w obrębie właśnie tej struktury data science. Dwa słowa dosłownie, tak, na temat tych projektów, o których mówiłem w trakcie przedstawienia procesu ETL-owego. mrjob i Snakebite. To są dwa fajne projekty, do których jeżeli ktoś korzysta z Hadoopa aktywnie, jeżeli pisze jakieś joby streamingowe, jeżeli chodzi o samego Hadoopa, wykorzystuje to rozwiązanie do tego, żeby robić pewne transformacje, robić pewne transformacje na danych, to zachęcam do tego, żeby zapoznać się właśnie z tym projektem mrjob. Snakebite z uwagi na to, że jest to naprawdę szybki, fajny klient HDFS-owy. Wykorzystujemy go w tej chwili do jednej z aplikacji, którą budujemy w okolicach Hadoopa. To jest aplikacja napisana w technologii Pythonowej. Daje fajne rezultaty i działa naprawdę szybko i efektywnie. Ile my tego ładujemy? To taki dosłownie slajd z ostatnich 5 miesięcy, gdzieś tam wyciągnąłem jakieś informacje. To są dane, oczywiście to są pliki spakowane, tak, w terabajtach tutaj. 4 terabajty to jest około 40 terabajtów załadowanych w samym lipcu, tak. Na tych plikach cały czas klienci pracują. To w tej chwili mamy 10 klastrów produkcyjnych, które cały czas wykorzystujemy. To są zarówno klastry, które działają z wykorzystaniem EMR-a, czyli elastycznego MapReduce, jak również umieszczone gdzieś na AWS-ie, to są również klastry fizyczne, które posiadamy w swoich serwerowniach, które udostępniamy klientom. Natomiast to, o czym chciałbym mówić w dalszej części tej prezentacji, to jest przede wszystkim data mining, tak, który my realizujemy w oparciu o pewne technologie. Do czego my tego używamy? No, tak jak już mówiłem, my używamy Hadoopa do tego, żeby pomagać klientom w analizie trendów, w jakimś zaawansowanym clusteringu, w budowie modeli predykcyjnych, w budowie klasyfikatorów. Natomiast samo R jest jakby narzędziem. Samo R udostępnia nam zestaw narzędzi, które pozwalają nam na robienie tego w sposób szybki, dość optymalny, pozwalają nam też przeprowadzać ćwiczenia, w sensie prezentacje, uczyć analityków, w jaki sposób tego R wykorzystywać do takiego budowania rozwiązań analitycznych. R jest językiem takim jak, jeżeli ktoś korzystał z MATLABa, jeżeli ktoś korzystał z Mathcada, to R jest dla niego czymś bardzo podobnym, tak? To jest narzędzie, to jest środowisko, które działa, które pracuje na wektorach, gdzie możemy dokonywać, wykorzystując oczywiście część gotowych funkcji do tego, żeby budować sobie logikę matematyczną, która pozwala nam na dokonywanie pewnych, tak jak już mówię, analiz, budowanie pewnej logiki. Jednym z fajniejszych rzeczy, fajniejszych projektów, z którymi miałem do czynienia w kontekście Hadoopa, to jest właśnie mahout, tak? Biblioteka do tego, żeby stworzyć narzędzie do budowy pewnej logiki generującej raporty, generującej analizy danych w oparciu o algorytmy, które są już dostępne w samej bibliotece. To jest tak w zasadzie całe SDK, tak? To jeżeli ktoś chce budować własne implementacje tych algorytmów, jeżeli ktoś chce budować jakieś własne realizacje, które będą działały w kontekście wykorzystania paradygmatu MapReduce, to oczywiście jest to również możliwe. Natomiast dlaczego my go używamy? My go używamy głównie do collaborative filtering, do clustering, classification, jakiś tam item set mining. To są te główne rzeczy, do których wykorzystujemy biznesowo to rozwiązanie. Tak? Klienci udostępniają nam swoje dane, w pewien sposób żądają od nas tego, żebyśmy pomogli im zrealizować pewne funkcjonalności w oparciu o metody, które są dostępne w tym frameworku. Ja tutaj w zasadzie prosty use case taki biznesowy, jeżeli chodzi o clustering, przynajmniej w naszym przypadku, jak to wygląda, do czego to służy, skąd, z czym to się w ogóle wiąże. No ja tutaj pracując, mając jakieś doświadczenie, powiedzmy, naukowe, wiem, że my mówimy sobie często na raportach o czymś takim, co to jest k-means, tak? Mamy jakiś algorytm, który pozwala nam zrealizować clustering mocny, ale po co jest ten clustering? Do czego my go w zasadzie możemy biznesowo użyć? To, że my możemy sobie pogrupować pewne Pewne punkty, pewne zbiory, pewne dane gdzieś tam w jakiś tam określony sposób, no to fajnie, natomiast co z tego, co może nam to przynieść, jakiego rodzaju zyski może nam to przynieść? I to się w zasadzie przekłada na takie proste przykłady. Ja tutaj pokazuję, że grupowanie ludzi względem określonych kryteriów, czyli pokazywanie pewnych elementów wspólnych dla tych ludzi, przyczynia się do tego, że my możemy już na podstawie tej wiedzy generować albo targetować kampanię marketingową, możemy budować w pewien sposób sobie rynek dla naszego produktu, który trafi akurat do tych ludzi, którzy będą nim zainteresowani, tak? I ten clustering daje nam takie możliwości. W zasadzie prosty algorytm, bo tutaj w kolejnym slajdzie pokazuję, jak on wygląda. To nie jest nic skomplikowanego, tak? Mamy funkcję dystansu. Dystans możemy liczyć sobie z jakiejś odległości euklidesowej, czy tam ważonej odległości euklidesowej, odległości miejskiej, czy też ważonej odległości miejskiej. Mamy kilka tam różnych wariantów w zasadzie. Funkcja jest mega prosta. Robimy to w zasadzie w kilku takich iteracjach, czyli wybieramy sobie, na ile kawek gdzie musimy nasz dataset podzielić. Robimy to w ten sposób, że tworzymy sobie jakieś tam centroidy, w obrębie do których liczymy odległości pomiędzy punktami znajdującymi się w naszym zbiorze. Zawężamy to do jakichś grup. W ramach tych grup liczymy sobie środki ciężkości, czyli liczymy sobie wartości średnie tych punktów, które znajdują się w zbiorach. I na tej podstawie zaczynamy sobie obserwować to, czy te centroidy się poruszają, czy one zostają w jednym miejscu. Jeżeli się naprawdę mało poruszają albo zostają w miejscu, no to mamy świadomość tego, że wyodrębniliśmy sobie jakieś grupy. Czyli algorytm sam w sobie działa bardzo prosto, tak? On w zasadzie nie jest niczym skomplikowanym. Natomiast on pozwala nam identyfikować pewne rzeczy, pozwala nam dokonywać pewnego rodzaju grupowania, które z punktu widzenia biznesowego może mieć jakąś wartość, tak? Ja sam zacząłem się zastanawiać, w jaki sposób to działa, kiedy byłem jeszcze gdzieś tam kiedy zaczynałem interesować się data science. Robiłem sobie coś takiego, że szukałem mieszkania w Trójmieście i myślałem sobie, w jaki sposób można by to przeanalizować pod kątem data science, tak? W jaki sposób... Kończysz już? <laughs> W jaki sposób można by to zrobić? I tutaj taki pomysł, który wpadł mi do głowy, to było to, żeby wyciągać informacje z portali, które handlują nieruchomościami. Oczywiście wiemy, że lokalizacja ma wpływ na cenę mieszkania, wielkość tego mieszkania również ma wpływ na cenę. Natomiast co jeszcze, tak? Co tutaj jeszcze może wpływać na to? Dlaczego jest tak, że w jednej lokalizacji mamy dwa mieszkania, jedno od drugiego jest o 20% droższe? I po przeanalizowaniu, po zaimplementowaniu prostych algorytmów właśnie z rodziny Data Science udało mi się dojść do wniosku, że największym wpływem na cenę tego mieszkania w tej samej lokalizacji, proszę Państwa, jest ilość łazienek. I to może wydawać się śmieszne z punktu widzenia takiej analityki, natomiast z mojego punktu widzenia to jest wiedza, którą ja mógłbym sprzedać, tak? Ponieważ ona już dostarcza Państwu informacje na temat tego, jak możemy kreować to, co chcemy sprzedać, w jaki sposób możemy to budować. I to jest jedna z fajniejszych rzeczy, które Które przekonują mnie do tego, że ten Hadoop, ten data science, który jest gdzieś pod tym Hadoopem, daje nam jakieś możliwości, daje nam władzę nad danymi, które zaczynamy analizować, tak? I to jest to, co interesuje również naszych klientów. To oni w zasadzie przychodzą do nas i mówią, że przeanalizujcie to w jakiś tam sposób, spróbujcie znaleźć jakieś zależności pomiędzy danymi, które znajdują się w takim klastrze. Pokażcie, że coś, jakieś cechy mają jakieś tutaj wartości i te cechy możemy później wykorzystać do tego, żeby budować wokół nich jakieś kampanie marketingowe, próbować w jakiś sposób te cechy wykorzystać, żeby skłonić klienta do tego, żeby zakupił nasz produkt. Natomiast jak my możemy to zrobić w prosty sposób z wykorzystaniem Hadoopa, tak? Bo tutaj jest taki prosty przykład, który chciałem Państwu pokazać, że to naprawdę nie jest jakoś specjalnie skomplikowane. Hadoop żywi się w zasadzie algorytm MapReduce z plikami sekwencyjnymi i to jest coś, co jest wejściem i wyjściem takiego algorytmu, który działa w oparciu o paradygmat MapReduce. Dlatego musimy przygotować w odpowiedni sposób te dane, te pliki, tak żeby te pliki sekwencyjne gdzieś tam sobie istniały. Tak? Czyli bierzemy swoje data file, przetwarzamy je do plików sekwencyjnych i z plików sekwencyjnych budujemy sobie wektory. Z wektorów natomiast możemy, tak jak właściwie z wektorów zawsze możemy dokonywać jakichś pewnych analiz. Tak? W MATLABie, w Mathcadzie, wszędzie bazujemy, w WEC, jeżeli ktoś korzystał z takiego BI-owego rozwiązania, to również korzystamy z wektorów do tego, żeby coś tam z tego później ulepić. Jak to działa w naszym przypadku? Czym są te pliki sekwencyjne? Pliki sekwencyjne to są przede wszystkim pliki binarne, tak? Te pliki binarne, które zbudowane są z kluczy i wartości. Pliki sekwencyjne są nieczytelne, to jest, no to wiadomo, jeżeli są binarne, to są nieczytelne dla nas. Natomiast zawierają klucze i wartości. Klucze muszą być unikalne, no to to też jest dosyć istotne, dosyć wiadome. Natomiast wektory to tak jak wektory, tak? To jest jawna reprezentacja zapisu pewnego, który dla każdego pewnie jest jasny. Mahout daje nam narzędzia, które pozwalają nam na dokonywanie tej konwersji w sposób automatyczny. My nie musimy tego pisać w jakimś języku, nie wiem, w Javie, w Pythonie, czymkolwiek innym. My możemy to zrealizować za pomocą funkcji, które są w tym Mahoucie dostępne i dokonać sobie tej transformacji do takiej formy, jaka jest nam potrzebna, żeby ten algorytm mógł uruchomić. Mówić, że napisanie tego jest niemożliwe. Tutaj pokazuję taki prosty fragment kodu, który reprezentuje sposób zamiany takiego wektora do formy wektora sekwencyjnego w języku Java. Jest to naprawdę również bardzo proste. Wykorzystuje to w zasadzie tylko i wyłącznie funkcje, które są dostępne w SDK Mahoutowym i do tego kilka funkcji, które dostępne są w SDK od samego Hadoopa. Także jak widać, jest to naprawdę bardzo prosta sprawa. Jak uruchomić ten cały... Ja tutaj w tym przykładzie akurat posługuję się Plikami typu ARFF. Tak? To są pliki, które są bardzo podobne do plików CSV, z tą różnicą, że posiadają w nagłówku informację o tym, jakiego rodzaju dane będą wykorzystywane w tym pliku. To jest Attribute Relation File Format, bardzo charakterystyczny również dla plików naukowych. Jeżeli tam będziecie chcieli przeanalizować sobie, wykorzystać jakieś dane przykładowe do tego, żeby Hadoopa czymś nakarmić, bardzo często zapisywane są one w ARFF-ie. Mahout posiada z kolei implementację, która automatycznie zamieni plik danych z formatu ARFF do formatu wektora sekwencyjnego, wykorzystując taką feature, jak już mówiłem, taką prostą funkcję. Natomiast jak uruchamiamy cały ten algorytm K-meansa? Załóżmy, że mamy bardzo duży plik, załóżmy, że chcemy go przeanalizować pod kątem K-meansa, chcemy rozproszyć to zadanie na klaster, więc jednocześnie chcemy skrócić czas przetwarzania takiego pliku. Wykorzystujemy do tego prostą rzecz, czyli właśnie aplikację Mahout. Podajemy jako input ten sekwencyjny wektor, podajemy jako output nasze wyjście. Analizujemy to pod kątem klastrów, tak? Czyli szukamy pewnych zależności, szukamy pewnych skupień, które moglibyśmy w jakiś tam sposób zidentyfikować. Używamy do tego MapReduce'a, każdy ma to MapReduce, więc jak używamy MapReduce'a, to na pewno spodziewamy się, że wyjściem, skoro wejściem jest wektor sekwencyjny, to wyjściem również nie będzie nic, co będziemy mogli jawnie odczytać, więc stąd też będziemy musieli dokonać pewnej konwersji tego pliku. Konwersję dokonujemy z wektora sekwencyjnego na plik tekstowy, taki, żebyśmy mogli go sobie zobaczyć, odczytać, zrozumieć i tak dalej. Robimy to w prosty sposób za pomocą cluster dumpa i to daje nam możliwość tego, żeby zobaczyć, jak wygląda ten plik w formie tekstowej. Natomiast dla osób, które lubią wykresy, lubią zobaczyć, jak to wygląda, co nam wyszło, to jest oczywiście opcja taka, żeby wyeksportować plik do formatu GraphML. To bardzo charakterystyczny format, który można wykorzystać właśnie do wizualizacji takich danych. W formie tekstowej jak to wygląda? No, wygląda to dość, wydaje mi się, że dość prosto. Tak, mamy funkcję dystansu, mamy jakąś wagę, mamy informacje zapisane w wektorze na temat tego, jak zostało zrealizowane grupowanie. I forma wizualna, tak, w GraphML-u, jaki został zrealizowany podział na poszczególne klastry, gdzie widzimy te główne skupienia, jeżeli chodzi o analizowane przez nas dane, co możemy wyciągnąć na tej podstawie, jakiego rodzaju wnioski. To wszystko zależy od tego, na jakich danych dokonujemy tych obliczeń. Natomiast sam proces, samo przejście przez analizę tego dużego wolumenu, powiedzmy dużego, tego wolumenu danych, na którym pracowaliśmy, jest proste. Natomiast Hadoop to przede wszystkim skalowalność liniowa, tak? My mamy wielki plik, my mamy wielką ilość informacji, my chcemy go przetworzyć szybciej, my chcemy użyć do tego większej ilości maszyn, nodów. My możemy to robić w bardzo prosty sposób, tak? To rozwiązanie jest naprawdę o tyle fajne, że przyspiesza nam obliczenia znacznie, że daje nam możliwości, jeżeli wiemy, co chcemy zrobić, jeżeli wiemy, w jaki sposób chcemy to osiągnąć, możemy to zrobić naprawdę szybko, możemy to zrobić sprawnie, z wykorzystaniem, tak jak widzieliście Państwo, gotowych narzędzi.
Co my w Acxiomie udostępniamy, żeby to zrobić? My udostępniamy Data Science Safe Haven, tak? To jest produkt, który w tej chwili realizujemy, w którym jestem najbardziej zaangażowany. To jest narzędzie, w zasadzie całe środowisko Hadoopowe, które przeznaczone jest dla naszych analityków, dla naszych klientów, które pozwala nam na budowanie tego typu analiz w oparciu o narzędzia, które my udostępniamy naszym klientom. Fajne rozwiązanie, wydaje mi się, że z punktu widzenia tego, jak szybko rozwija się ten produkt, jaki mamy feedback od rynku, jak dużo osób jest tym zainteresowanych, to myślę, że warto z niego skorzystać albo chociażby zobaczyć prezentację na naszej stronie internetowej. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, zapraszam na mojego Twittera, udostępniłem prezentację. Jeżeli ktoś chciałby się pobawić tym klastrowaniem gdzieś tam w domu, również zapraszam do kontaktu. Jakieś pytania może macie Państwo, coś nie jest jasne, coś chcielibyście omówić. Nie wiem, czy teraz jest czas, czy się...
Jak najbardziej zapraszamy do pytań. Tak więc jeżeli ktoś chciałby coś zapytać, to to jest ten moment, to miejsce. Są jakieś pytania?
Zapraszam na maila. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, chciałby porozmawiać o tym, czy tam zapraszam w ogóle do Axiomu, tak? Może od tego zacznę. Jeżeli ktoś chce przyjść i popracować z tymi technologiami, myślę, że warto. Ktoś, kto jest zainteresowany rozwiązaniami takimi rozproszonymi, gdzie można analizować naprawdę duże ilości danych w różny sposób, wykorzystując matematykę do tego również, co jest, wydaje mi się, dosyć ciekawym pomysłem na to, żeby gdzieś tam się dalej rozwijać.
Kurde, nie Infoshare. Nie, to nie to było Acxiom, to było Bash, Bash, What,
Niekoniecznie tylko i wyłącznie w kierunku programistycznym, ale również może właśnie w kierunku analitycznym, matematycznym, to zapraszamy.
C, I, R, C.
O, jest pytanie.
Oprócz klasyfikacji, znaczy w sensie klastrowania nienadzorowanego, coś liczycie dla klientów odnośnie predykcji? Chodzi mi tu o pytanie o regresję. Czy realizujecie to i czy jak to jest realizowane w...
Regresję. Ja wam pokazywałem taki slajd, miałem, jeżeli chodzi o wykorzystanie tych algorytmów i w zasadzie tych metod, o które nasi klienci pytają. To jest w zasadzie, na razie to się ograniczy do tego. I poza jakimś clusteringiem, klasyfikacją, jakimiś takimi prostymi metodami w zasadzie, za pomocą których można osiągnąć pewne jakieś rezultaty dosyć szybko, to oczywiście ten proces się zmienia, tak? My ten produkt w zasadzie, nad tym produktem pracujemy w tej chwili rok. Jest mnóstwo klientów, którzy są zainteresowani różnymi analizami, tak? I tutaj analitycy zbierają feedback od klientów i przychodzą z różnymi naprawdę fajnymi pomysłami na to, co można by z tymi danymi jeszcze zrobić. Natomiast mówię, to jest tak, że cały czas rozwijamy ilość dostępnych możliwości, jeżeli chodzi o wykorzystanie pewnych algorytmów i cały czas badamy to. To jest bardzo fajny team, do którego można trafić, to jest Team R&D, który naprawdę robi fajne review. To jest coś ciekawego, z mojego punktu widzenia przede wszystkim, tak, że my tutaj nie siedzimy i nie robimy jednej rzeczy. To jest tak, że bawimy się tym R&D, że testujemy sobie różne algorytmy, że możemy zobaczyć, jak to wygląda w różnych przypadkach.
Dziękuję.
Dzięki również.
Czy może jeszcze ktoś? Zachęcony? O, super.
Pytanie a propos tej analizy zachowań klientów. Czy stosujecie jakieś, powiedzmy, techniki, które kompensują fakt, że jakby brakuje w takich rzeczach grupy porównawczej, bo no, robimy rekomendacje dla klientów, ale tak naprawdę nie mamy grupy porównawczej klientów, którzy nie dostawali rekomendacji, więc jak sobie radzimy z tym problemem?
To jest ciekawy problem, natomiast powiem tak, my zaczęliśmy pracę nad tym systemem rekomendacji jakiś czas temu i to jest osobny w ogóle team, który się tym zajmuje, także ja jestem jakby trochę poza tym, ja mówię o tym, że to jest, że zaczęliśmy nad tym pracować, ale ja jestem jakby trochę od tego tematu odsunięty. Jeżeli pan mi puści maila, to ja chętnie zapytam, jak to wygląda dalej. Tak, ja się bardziej zajmowałem tą częścią, która dotyczyła właśnie metod związanych z clusteringiem. Wiem, że rekomendacje też wchodziły w tą gałąź, natomiast ja jakby na ten temat, na tym zbyt dużo czasu nie poświęciłem. Także jeżeli pan chce, zapraszam do kontaktu, możemy jakoś tam może na tego typu temat porozmawiać. Ale owszem, ten temat się na spotkaniach przewijał i to jest ciekawe pytanie naprawdę, bo z tym sobie trudno poradzić, tak? Jeżeli nie mamy grupy, w zasadzie do której się odnosimy, to dość trudno później zweryfikować te wyniki, które uzyskujemy, prawda?
To do trzech razy sztuka, może jeszcze jedno pytanie, mamy czas? Dobrze. Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz podziękujmy Kubie.